Szanowni Państwo, otwarcie w dniu dzisiejszym poradni specjalistycznych stanowi pierwszy etap uruchamiania działalności leczniczej naszego szpitala. Jest to na rzecz ludności województwa zamojskiego w ramach owocnej współpracy rządu włoskiego i polskiego. Pomoc rządu włoskiego realizowana jest przez Stowarzyszenie Włoskie dla Solidarności Między Narodami uruchomienie nowego szpitala wojewódzkiego w Zamościu. W ramach tego programu realizowana jest nie tylko pomoc w wyposażaniu w nowoczesną aparaturę medyczną. Otwierana w dniu dzisiejszym część przychodni jest jednym z pięciu obiektów bloku szpitalnego. Pozostała część przychodni i pozostałe obiekty bloku przygotowywane są do sukcesywnego uruchamiania. Procent zaawansowania tych obiektów jest różny i wynosi, a w szczególności bloku energetycznego, to jest kotłownia, wymiennikownia, stacje transformatorowe, cała agregatornia, linie dosyłowe, hydrofornia, a także w najbliższym czasie, bo już w, w październiku, yy, pralnię, która przy pełnej swojej mocy produkcyjnej może świadczyć usługi. W poradniach zostały zainstalowane nowoczesne aparaty diagnostyczne zakupione w większości przez stronę włoską. Są wśród nich ultrasonograf z kolorowym Dopplerem, specjalizowany do badań naczyniowych, a w szczególności serca, elektrokardiografy dwunastokanałowe z komputerową analizą zapisu, zestaw Holtera, również komputerowy, mamograf i właśnie mamograf tak długo oczekiwany przez mieszkańców. Przepraszam, że nie wymieniam tutaj wszystkich. Niemniej jednak z całego serca wszystkim serdecznie dziękuję.
Pozdrowienia w imieniu rządu włoskiego, który powierzył A I S P O realizację programu uruchomienia szpitala imienia papieża Jana Pawła drugiego w Zamościu. Instytutu Świętego Rafała w Mediolanie, wewnątrz którego działa nasze stowarzyszenie A I S P O.
Jest pierwszy skończony. Mamy nadzieję, że w niedługim czasie następny etap, to znaczy będziemy świadkami otwarcia całości tego wspaniałego budynku i wspaniałego ośrodka dla leczenia i naszych wszystkich bólów, których wiemy, że są liczne. Chciałbym tutaj tylko podkreślić, że będąc honorowym prezesem przyłączyłem fundacji, Minimalnie, można powiedzieć, udział mój był w tej całej akcji, ale tylko ty, tyle, że żadne działanie, które jest, dotyczy tego regionu i Zamościa, nie jest mi obce, dlatego gdzie mogłem, to tam starałem się co nie bądź pomóc. Chciałbym powiedzieć że przy tym, że raz więcej jest nowy, nowy łańcuch, który nas łączy z Włochami. Widzimy od tysiąc pięćset osiemdziesiątego roku działanie Włochów na, w Zamościu i w różnych etapach, w walkach o nasze wyzwolenie, w powstaniach brali udział Włosi na naszym terenie i raz jeszcze przyszli Włosi, którzy nam rękę podali i nie tylko rękę, ale bardzo poważne fundusze.
Bo spotkanie jest także wspólne, się spełniło w tej części, która dotyczy uruchomienia. Marzyliśmy o tym, żeby ten szpital ruszył i rusza. Wysiłkiem tych wszystkich, którzy tu przepracowali dwanaście lat. Wszystkim koleżankom i kolegom całej służbie zdrowia i tej technicznej części służby zdrowia serdecznie dziękuję. Wymienię do tego jeszcze tylko dwa nazwiska, które ja pamiętam z tych wszystkich dokumentów, które się tutaj przewijały. Pani dyrektor Maria Dudek, pan dyrektor Dalecki i ci wszyscy tam do tyłu, którzy w ciągu dwunastu lat te cegły, te, ten, ten piękny szpital składali z surowizny po to, abyśmy mogli go dokończyć. Wszyscy, którzy tutaj robili, mają swój udział i wszystkim należy się to podziękowanie. Ponieważ spełniło się jedno nasze marzenie, cel jakby wyjściowy został osiągnięty, należy szybko znaleźć sobie następny i tym celem musi być dobra, jakościowa praca służby zdrowia, to znaczy tych wszystkich Państwa, których witam specjalnie serdecznie. Szpital żyje wtedy, kiedy pojawiają się tam białe fartuchy, kiedy wchodzi pierwszy pacjent. Musimy się nauczyć przyjmować tutaj pacjentów. Trzeba zmienić także położenie przystanku autobusowego. Trzeba nauczyć, żeby tu zaczęły podjeżdżać karetki. Na tyle, na ile Państwo możecie tej pomocy świadczyć. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę być tutaj razem z Państwem i mogę zameldować Panu wojewodzie, że powód, dla którego przyjechałem do Zamościa w tej części, który udało się nam zrobić, został osiągnięty. Co zrobimy dalej? No marzenie jest proste, zdążyć do dziewięćdziesiątego piątego roku. Mam nadzieję, że w trochę szerszym składzie i przy ostrzejszej pracy uda nam się to skończyć może nawet trochę wcześniej. Ponieważ strona włoska jest z nas zadowolona, mogę tak powiedzieć. Myślę, że Zamość staje się dobrym towarem eksportowym, jeśli chodzi o zaangażowanie, wiarygodność, pracę techników, inżynierów i służby zdrowia, mówię o pielęgniarkach i lekarzach. Jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję. Dziękuję bardzo za przybycie. Miło się spotkać w takim gronie.
Wszyscy, którzy się tu spotkali, rozumiem, wykazują maksymalne zainteresowanie tym szpitalem. Mam nadzieję, że to jest miejsce połączenia wspólnej idei, to znaczy pracy na rzecz chorego. I w tej, w tej idei, mam nadzieję, zobaczymy za chwilę to, co udało się już otworzyć, a potem nastąpią dalsze, szybkie uruchomienia. Dziękuję raz jeszcze. No i ja sam z niepokojem oczekuję tego zejścia na dół.
Kursy menedżerskie dla kadry zarządzającej służbą zdrowia w rejonie, w województwie zamojskim. Podczas pierwszego modułu szkoła, która za naszym zleceniem to prowadziła kursy w języku polskim, mianowicie Szkoła Zdrowia Publicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego
No, dyrektorze.
Zapraszamy najpierw do poradni kardiologicznej.
Szef specjalistów wojewódzkich, specjalista kardiolog, proszę bardzo.
Ale, ale technicznie to jest
Speechwriter, gdzie jest Kanty? Chodź tutaj, Kanty, opisuj.
Proszę pana Tadeusza o krótkie.
Dla społeczeństwa naszego regionu cenną aparaturę. Chciałbym zaprezentować w tym pomieszczeniu aparaty monitorujące eko, elektrokardiografię.
Idziemy dalej. No to jest król, król aparatury. Panie inżynierze, pan opowiada. V H S, tak a propos. Czyli wszystkie szpitale muszą zakupić sobie magnetofon V H S.
Oraz urządzenie to, tak jak poprzednie, o których wspominałem, umożliwia przekazywanie obrazu do sieci komputerowej, czyli obraz może po wykonaniu badania w gabinecie diagnostycznym trafić dosłownie na biurko lekarza prowadzącego danego pacjenta na dowolnym oddziale, z którego ten pacjent kierowany jest na badania do nas.
Właśnie. Z tym, że nie ma przystawki Dopplera. To raz, że to jest kolorowy, parametry jego są. On jest jakościowo, panie dyrektorze, jest dużo lepszy.
Ja myślę.
A koledzy będą pracować, doktor Batalia i doktor Szymański.
Świetnie. Nazwiska są skądś znane, znaczy echokardiograf jest znany, bo jest obsługiwany. I oczywiście, że możemy zrobić eksperymentalnie komuś z Państwa tego typu badanie. E, pan inżynier zademonstruje. Z tym, że e, poprosimy pana doktora może Szymańskiego. Bardzo proszę, pan doktor, mamy serce Kantego. Kanciaste coś wychodzi do serca. W klinikach kardiologicznych. Mogę tylko powiedzieć, że między innymi klinika w Lublinie kardiologiczna marzy o tym aparacie. Właśnie o tym.
To znaczy przede wszystkim chciałem powiedzieć, że akurat pozycja, w której jest pan inżynier, nie jest może zbyt odpowiednia, także jakość obrazu też nie jest najlepsza. Natomiast to, co przed państw, to, co Państwo widzicie tutaj, jest to fragment po prostu serca, lewa komora. Niestety nie mam długopisu.
Mamograficznych. Jest to urządzenie wykonujące badania sutka, który jest to badanie szalenie istotne ze względu na stopień statystyczny występowania schorzeń bardzo niebezpiecznych, schorzeń nowotworowych właśnie sutka. Urządzenie to produkcji koncernu General Electric należy do klasy urządzeń nowoczesnych i możemy mówić o nowoczesności tego urządzenia na kilku poziomach. Przede wszystkim nowoczesność tego urządzenia przejawia się minimalizacją dawki promieniowania. Jest to urządzenie rentgenowskie, więc mamy do czynienia z promieniowaniem. Promieniowanie, które emituje urządzenie, jest rzeczywiście znikome, zaskakująco niskie w porównaniu ze wszystkimi urządzeniami, które y, pracują w Polsce. Wykonujemy biopsję aspiracyjną cienkoigłową, czyli
Tą strzykawkę jakby dała na to, że my ją wykorzystamy. To jest automatyczna, całkowicie sterowana komputerowo strzykawka. Znakomita sprawa. Znakomita sprawa. To jest spełnienie także takich marzeń, które się w naszym województwie pokazały. Jak ksiądz kanclerz i państwo wszyscy wiecie, powstała taka fundacja Zdrowie Kobiety, która sobie za cel przyjęła ochronę zdrowia kobiety, między innymi usiłując zebrać środki na zakup mammografii. Myśmy rozmawiali z panem prezesem, mówiąc, że będziemy sprzyjać tej idei w takim sensie, że w zapisie, w konfiguracji tego sprzętu mammograf się pojawi. Pan prezes przyjął to z prawdziwą radością, tym bardziej, że wiecie, że zbieranie środków w takiej sumie było bardzo niesłychanie trudne i oni w tej chwili mają dla siebie nową ideę, przepiękną, dalej w tej samej materii, to znaczy zdrowie kobiety, a tutaj będą nam razem pomagać nad, nad programem merytorycznym. Jest to aparat, który jest aparem, aparatem najwyższej generacji, typowym aparatem do screeningu, czyli do, z możliwością wykonywania badań przesiewowych. Aparat niechłodzony cieczą, aparat bez chłodzenia, a więc aparat, który może wykonać no, w zasadzie nieskończoną ilość badań. Podczas kiedy w normalnym układzie, kiedy myśmy mieli decyzję, jaki aparat kupować, zdecydowaliśmy się na ten aparat. Są to aparaty nieemitujące promieniowania, to co było do tej pory zmorą jakby naszych wszystkich aparatów. Mówię o bezpieczeństwie przede wszystkim załogi, która tu pracuje. Żaden z tych aparatów nie stanowi zagrożenia. To jest znakomity sprzęt. Ja, ja chcę powiedzieć tylko, że na dzisiaj w województwie te aparaty, które pracują, emitują ogromną ilość rozproszonego promieniowania, co stwarza jednak pewne zagrożenie.
poddać go badaniu możemy łącznie z możliwością odwrócenia głowicy, czyli badania, prawda, odwrotnego. Następnie jest to bardzo istotnym elementem aparatu możliwość powtarzalnej, powtarzalnych parametrów badania. Mamy możliwość sterowania uciskiem. Parametry ucisku obiektu ustawiamy właśnie tym manometrem i regulatorem. Następnie Wykonujemy ucisk. Co jest istotne, ucisk w ten sposób wykonany obiektu badań jest uciskiem sterowanym przez komputer, więc o identycznych parametrach w kolejnych badaniach. Dlatego